Zapraszam na szkolenia pomiarowe, które odbywają się w miejscowości Malanów 62 709. Najbliższe szkolenie będę miał 12 lipca od godziny 8:30 do 15:30. Cena tego szkolenia wynosi 350 zł. Jest to szkolenie, tak jak powiedziałem, stacjonarne. Miejsce szkolenia 62 709 Malanów, ulica Kaliska 2. To jest ten budynek. Wejście do tego budynku jest tutaj, oczywiście na górze, na sali. Mamy bardzo dużo miejsca. Oczywiście można również później na zewnątrz wykorzystać uziemienia. Również wykorzystujemy tam słup do pomiaru, także jest gdzie po prostu się tutaj odnaleźć. Jeżeli chodzi o pomiary i to, co będziemy omawiać, no to tutaj mamy następujący program. Pomiary instalacji elektrycznych i sposób ich protokołowania, czyli pomiar impedancji pętli zwarcia, pomiar rezystancji izolacji, pomiar skuteczności ochrony przeciwporażeniowej, pomiary wyłączników różnicowo-prądowych, pomiary rezystancji uziemień, pomiary rezystywności gruntu. Osoby, które będą uczestniczyć w szkoleniu, mogą skorzystać z upustu na zakup przyrządów pomiarowych Metrel. Tak, szczegóły, jeżeli ktoś sobie chce poszukać, może odczytać to na stronie Facebooka, wpisując pomiary instalacji elektrycznych. Tak, oczywiście szkolenie odbywa się na miernikach Sonel i Metrel. Jeżeli ktoś również chciałby odnowić sobie uprawnienia, no to zapraszam, tak, jest taka możliwość. Oczywiście możemy odnowić uprawnienia w grupie pierwszej elektrycznej, w grupie drugiej cieplnej oraz w grupie trzeciej gazowej. Tak, jeżeli chodzi o szkolenia, dzwonić, tak, można mnie również znaleźć, tak, bo często ludzie mają wątpliwości, czy dana osoba istnieje, tak. Mamy tutaj Urząd Regulacji Energetyki, czynne komisje, mamy zestawienie czynnych komisji. No ja obecnie jestem w dwóch komisjach, czyli w 696 jestem przewodniczącym komisji, tak, tutaj znajdziecie, tak, Dariusz Lament, oraz w komisji 717 jestem członkiem komisji. Tak, oczywiście posiadamy, tak jak widzicie tutaj, wszystkie punkty, czyli w grupie pierwszej mamy 13, w grupie drugiej mamy 21 i w grupie trzeciej mamy wszystkie 10 punktów. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, tak, czy samo szkolenie, bo to szkolenie pomiarowe, które odbywa się na miejscu w Malanowie, jest to szkolenie z samych pomiarów. Jeżeli na przykład ktoś sobie chce na przykład zrobić uprawnienia, świadectwa kwalifikacyjne, otrzyma odpowiednie materiały do przygotowania, oczywiście bezpłatnie te materiały dostanie, tak, do przygotowania, do podejścia do egzaminu. Myślę, że osoby, które korzystają z mojego szkolenia, są zadowolone. Tutaj mamy na przykład z dnia wczorajszego, 7 czerwiec, tak. Panie Dariuszu, dziękuję za materiały i szkolenie pomiarowe. Super jest wysłuchać człowieka, który w tak przystępny sposób przekazuje zdobytą wiedzę, nie tylko teoretyczną, ale i praktyczną. Pozdrawiam, Piotrek.
I tak dalej. Ja również szkolę online. Tak, te szkolenia online odbywają się w pierwszą i trzecią sobotę miesiąca. Cena takiego szkolenia wówczas wynosi 200 zł. Dla osób, które odnawiają uprawnienia eksploatacji dozoru, tak, cena takiego szkolenia wynosi 100 zł. Uprawnienie 10% minimalnej krajowej, czyli na tą chwilę 466,6. Czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany, tutaj macie mój numer telefonu 88 77 88 702 lub mój e-mail lament_tarbonus@op.pl. Dziękuję i zapraszam.